Kontynuujemy nasz challenge od pięćdziesięciu złotych do kosy. W poprzednim odcinku poradziliście sobie elegancko, wbiliście te sto łapek, także już po wyjściu tego filmu na moim Discordzie są wyniki tego giveawaya na darmowe doładowanie dziesięć dolarów i jeszcze też z poprzednich odcinków zaległych, no bo ja tak robię, no, że raz na parę dni po prostu naraz wszystkie zaległe konkursy uzupełniam, tam organizuję, no wiecie, o co chodzi. Więc w tym odcinku, jeżeli też chcecie wygrać doładowanie o wartości pięciu dolarów na C S G O Skinsa, to zostawcie łapeczkę w górę, suba i oglądajcie do końca, żeby napisać komentarz adekwatny, odpowiedni, no bo wtedy się dowiecie, jaki ten komentarz trzeba napisać. Przypominam o tym, żebyście wpisywali kod strikto, bo da wam on dziesięć procent bonusu do doładowania i darmowe dwa złote dziesięć groszy dla nowych graczy oraz oczywiście dziesięć centymetrów do Dickensa, ale tego nawet nie ma co gadać, bo to wiadomo. Dodatkowo dla osób, które wpłacają z moim kodem, czyli te osiem czterdzieści sobie wpłacicie, to od razu dołącza was z automatu do konkursu o Shadow Daggersy. Już ten konkurs naprawdę nie wiem ile trwa, ale jest już sporo osób, sporo osób sobie wzięło udział, więc naprawdę myślę, że bardzo blisko jest końca tego konkursu. Już naprawdę nie wiem, czy to dzisiaj, czy godziny zostały, czy dni, no nie wiem, bo to losowo strona losuje, tutaj macie informacje, także polecam się śpieszyć, jeśli ktoś chce sobie wziąć udział. Za niedługo myślę, że kolejny konkurs organizuję. No i dobra, kontynuujemy nasz challenge. Przypominam tylko, że strona jest przeznaczona dla osób pełnoletnich, no i trzeba jakąś bitewkę wyszpącić. W ostatnim odcinku pamiętam, że tam sobie klikaliśmy te eventowe skrzynki, także na wróżbę za pięć dych na dwóch standardowy. Zobaczymy, jak dzisiaj będzie oddawać. Jakiś ziomeczek sobie do nas dołączył i zobaczymy, co to z tego będzie. I okej, dostał A W P-kę na dzień dobry. Dobra, u mnie też nie najgorzej, aczkolwiek gościu mnie rozwalił. Nieźle.
Kurwa, bo cię jebnę!
No i dobra, przynajmniej bardzo dużo punktów dostałem, ale gościu wygrał bitwę i wygląda na to, że trzeba pyknąć jakiegoś undera, jakiegoś undera. Taka za trzy dychy na trzech, o nie, to jest jednoprocentówka, opuść, yy, dziękuję, <laughs> do widzenia. Ale tu jest taki under za trzy dychy, a nie! Co ja żem kliknął, wszedłem do tej jedno... Ja pierdzielę, jestem tępy. Nie, to będzie przepalone na pewno. A to jest pięcioprocentówka, no to nie najgorzej, ale no kurde, gdzie ja wszedłem? Ja nie wierzę, nie, ja tak, tak ryzykownych bitew nie mogę grać. Tu mamy za dwie dychy normalną, no klikaj mi tu wchodź, dobra. To jest normalna, bo tu mamy Rust Case'a i C cztery Case'a, więc to myślę, że będzie spoko, tylko no za dwie dychy, no kurde, niedobrze, niedobrze wyszło, niedobrze, źle wyszpąciliśmy, ale przynajmniej wygrywam. Gościu mi tu daje i mamy to. I mamy pierwsza bitwa wygrana, nie ma jakiegoś kozackiego profitu, aczkolwiek zawsze coś, zawsze coś. Próbuję zrobić Undera takiego za trzy dychy, taka bitwa na trzech na Underze. O, to będzie dobre, bo to jak wygram, wrócimy do tego salda jak na początku, bo jak wiecie, Starlink Case potrafi oddać ładnie. Także zobaczymy, czy za tym razem też będzie tak ładnie.
I czy będzie na moją korzyść? Jest, dobry. A co ty gadasz? Co ty gadasz, że to takie drogie? Ale dobra, przynajmniej jest ta zielona obramówka. I tu też im oddało. Dobra, o, i to mi się podoba. Starlink Case oczywiście zawsze na propsie i wróciliśmy do tego. Dobra, wiecie co? Sklonuję tę bitwę, tylko wywalę to i dodam jeszcze Starlink Case'a na tym busie. Dawaj, za pięć dych na szerdzie. To może być dobre. Fajnie, że siadła ta bitwa. Coś odkuliśmy się lekko. Tutaj na szerdzie może być ciekawie. Widać, że dzisiaj jest dzień tej skrzynki. Chociaż dobra, co ja gadam? Co ja gadam? Co to dało za tragedię? No i tu nie najgorzej, aczkolwiek jesteśmy w plecy. Hmm, czy ktoś, jakiś gracz wyszpącił fajną bitwę? Nie, to jest za trzy ziko. Dobra, to nawet tego mi się patrzeć nie chce. Tu mamy za czterdzieści dwa. Dwie skrzynki na czterech. Jestem ciekaw, co z tej bitwy może być. Bo tu nawet kosa może wydrobić. I nie, no to jest under. Ja pierdzielę. Co ty dajesz? Co ty dajesz? Nie, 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 nie. Ja pierdzielę. Co za chory drop. Tu jest under za cztery dychy. Znowu, to samo gościu powtórzył. Może do dwóch razy sztuka, a jak nie, to do trzech. Na trzeci będzie mnie stać. Aczkolwiek nie wiem, czy to będzie dobry ruch. Okej, Aleksik znowu ten trzeci slot coś tu wygrywa. No i znowu wygrał. Ale profitu nie ma jakiegoś mocnego. Dobra, lecę Olina. Lecę Olina za trzy, dwa... Dobra, liczyłem do trzech i bym wyszedł. Albo kończymy w tym momencie odcinek, widzowie, albo lecimy dalej, nie? No i chyba lecimy dalej, chyba lecimy dalej, to mi się podoba. I proszę, dobra, jest kałach. Dobra, dobra, lecimy dalej i znowu jesteśmy w tym samym miejscu. Ej, ja nie wierzę, co jest z tym sto sześćdziesiąt trzy złote? Co jest grane, że ta liczba tak się mnie trzyma? Wiecie co? Poustrzelam sobie może jakieś skinki. O, złotóweczka, szesnaście, dwadzieścia jeden. No ammo, nie mam ammo, <laughs> ale, ej, ale fajny taki celownik na ammo. Jeszcze sobie sprzedamy, zapłać. Okej, okej. Mamy sześćdziesiąt pięć ziko. Zagrałbym... O! Dobra. To myślę, że będzie ostatnia bitwa w tym odcinku. Więc zobaczymy, zobaczymy. Na Underze coś ten Under dzisiaj oddaje. No i z pierwszej skrzynki nie po mojej myśli. Jak ta bitwa się pomału już rozkręca, zaraz się rozkręci i zaraz będzie jej koniec, to ja wam, widzowie, przypominam jeszcze raz, żebyście wpisali mój kod strikto, link macie w opisie, po prostu klikacie pierwszą linijkę w opisie z C S G O Skinsem, no ten link i od razu wam z automatu wpisuję kod strikto. Będę bardzo wdzięczny, bardzo wam dziękuję, że wpisujecie tak chętnie ten kod. Dla nowych graczy, co jeszcze nie wpisali, bardzo będę wdzięczny, jeżeli wpiszecie. O, i bitwa oddaje na moją korzyść. Dla wpłacających z moim kodem przypominam, tak jak mówiłem, jest ten giveaway. Za niedługo odpalę nowy. Naprawdę dzieją się fajne dymy na tej stronie. Widzę, że niektórym z was oddaję, zawaliście się, chwalicie mi w D M-ach. Może w następnym odcinku wam pokażę jakieś bitwy widzów. Dajcie znać, czy chcecie coś takiego zobaczyć. No i ta bitwa wygrana. Ta bitwa wygrana. sto trzydzieści sześć, a za pięć dych.
Dobra, mamy dwieście pięćdziesiąt. Kurde, kolejny odcinek z tej serii i się udaje. Jak wiecie, było parę odcinków, gdzie <laughs> ostro przegraliśmy, ale drugi raz powtarzam tę serię, gdzie tam ostatnio z osiemdziesięciu złotych udało się zdobyć kosę, teraz tych pięciu dych mamy już dwieście pięćdziesiąt. Jak wszystko pójdzie po myśli, to w następnym odcinku myślę, że uda się tę kosę ogarnąć. A jak nie, to wrócimy do zera złotych i znowu od nowa będziemy próbować, ale to zobaczymy. Dzięki wam za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało, trzymajcie się i siema.